Yo, siemanko, z tej strony wasza ulubiona youtuberka i zostawcie łapki w górę, subskrypcję na dole i dzwonek. I dzisiaj chcę was bardzo poprosić, jeżeli y, chcecie mi wysłać jakiegoś ekskluzywa, to wysyłacie mi tutaj pocztówką. Ja na, gdy będzie, patrzcie, gdy będzie tutaj sto giftów, to nagram filmik, jak je wszystkie otwieram. Chciałabym bardzo ekskluzywy. Przed chwilą kupiłam za dziesięć milionów y, tą y, maszynę, bo jeszcze w ogóle nie mam huge. No i bardzo was proszę, żebyście dawali pety. Tylko takie dwa do punktacji. Muszę mieć sto punktów, żeby mieć za darmo. No proszę. Bliska, pomóżcie mi. No, już wam pokazuję nick. Mój nick. O, tak wygląda mój nick. O. Mm, piszcie sy, z małego sy, Saska, trzy duże D. No i e, napiszcie coś i napiszcie e, ekskluzywa z jakimiś punktami, nie? Bo chciałabym bardzo mieć huge'a, bo jeszcze nie mam, patrzcie. E, I niektóre pety pożyczyłam mojej siostrze, więc tyle. No, tylko o to was chcę poprosić. Mm, to tyle. Pa, pa!